No, witam wszystkich na swoim kanale. Jest piątek. Jest e, już nie piątek, sobota. E, aha, no oczywiście, jeżeli masz ochotę otrzymywać te wiadomości od nas, to subskrybuj nasz kanał, wciśnij ten czerwony przycisk pod spodem i dzwoneczek. Będziesz otrzymywał informacje na bieżąco, co się dzieje w Berlinie. No, więc sytuacja wygląda w ten sposób odnośnie mm, błędów, które robią inwestorzy i które robią e, wykonawcy. A mianowicie to jest kwestia ceny. E, mamy taki przykład w tej chwili, gdzie po prostu były robione, hmm, gdzie były robione, źle powiedziane, gdzie zaczęto robić parkiety. Tak, chodzi po prostu o cyklinowanie parkietów, chodzi po prostu o lakierowanie parkietów. No, sytuacja wygląda w ten sposób. Została uzgodniona cena z inwestorem. Ta cena została uzgodniona na dwadzieścia euro za metr kwadratowy cyklinowania, lakierowania parkietów. Było to tak, że praktycznie w tej cenie jest, miała być zawarta też cena wynajmu maszyny, czyli te trzydzieści pięć euro za jedną dobę wynajęcia maszyny oraz e, hmm, zakup papieru do szlifowania do maszyny. Tam w cenie chyba siedemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu centów za jedną szajbę, w zależności jaka gramatura. No i teraz co się dzieje? Dzieje się tak, że cena oczywiście została wynegocjowana przez jakiegoś, nazwijmy to niby fachowca, który powiedział: tak, ja za dwadzieścia euro za metr kwadratowy zrobię cyklinowanie, żeby się pani nie niepokoiła, to będzie wszystko dobrze, chociaż od samego początku była mowa, że ta cena na rynku za samo cyklinowanie to jest dwadzieścia pięć euro, a sześć do siedmiu euro jest samo lakierowanie tego parkietu. No i co? No i wyszło to tak, jak wyszło, czyli się zgodzili, tak? Ona się zgodziła jako inwestorka i on się też zgodził. I zaczęły, zaczęli wykonywać te prace. Jej się wydawało, tej inwestorce, że takie cyklinowanie i takie, takie praktycznie lakierowanie parkietu osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych to ona zrobi w dwa tygodnie. W dwa tygodnie. Już to jest żadny problem, problem cyklinować, lakierować. No i, no i właśnie, wyszło tak, że no nie robi się akurat takiej budowy dwa tygodnie, trzeba więcej trochę czasu, ponieważ trzeba czekać na wyschnięcie parkietu i tak dalej. No jedno krótko powiem, żeby wam tu głowy nie zawracać. Oczywiście facet zrezygnował. Po dwóch, po dwóch, po dwóch praktycznie Po dwóch dniach pracy przestał, przestał robić.
Einsteigen bitte.
Przestał robić i zrezygnował z, z budowy. No i problem jest tego typu, że mieszkanie jest rozgrzewane.
Zurückbleiben bitte.
Facet wziął zaliczki, poszedł. Ona myślała, bo myślała, a mieszkanie jest rozgrzewane. No i co? No i jest problem. On nie chce kończyć tego mieszkania. Ona cały czas ciśnie z tą ceną.
Gleis Dreieck.
No i jak to będzie wyglądało? No będzie wyglądało tak jak zawsze.
Übergang zu drei. Bitte beachten Sie beim Aussteigen die Lücke zwischen Zug und Bahnsteig.
Po prostu nic nie będzie z tego. I to jest kwestia po pierwsze tego, że ktoś oferuje jakąś cenę na przykład, tak, chociaż była wiadoma cena dwadzieścia pięć euro za metr kwadratowy, a w rzeczywistości ktoś oferuje niższą cenę.
Mind the gap between platform and train.
No i na tym traci i inwestor, i wykonawca. Dobra, na tym kończę, bo muszę się najpierw uspokoić. Pozdrawiam. Ciąg dalszy tej dziwnej historii w najbliższym vlogu. Pozdrawiam, cześć.